Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści!
Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści!
Sport! Zdrowie! Nacjonalizm!
Sport! Zdrowie! Nacjonalizm! Razem przeciw systemowi! Razem przeciw systemowi!
Ustawa mi się nie podoba. Ustawa tysiąc sześćdziesiąt sześć. Rząd zapropon... <laughs> przewiduje nadanie funkcjonariuszom i ratownikom obcych państw, w tym także państwom spoza Unii Europejskiej, specjalnych praw. Czyli w razie naszego wyjścia na ulicę, na wniosek na przykład funkcjonariusza policji, wejdą tutaj służby rosyjskie, niemieckie, nie wiadomo już jakie.
Brawo! Brawo!
Precz z państwem policyjnym!
Precz z kłamstwem i obłudą! Precz z kłamstwem i obłudą!
Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską!
Proszę Państwa, Wielki Brat zbliża się wielkimi krokami. Jego oddech czuć na naszych plecach. Jest on coraz bardziej odczuwalny. Dlatego też zebraliśmy się tutaj dzisiaj pod Urzędem Wojewódzkim, aby zaprotestować. Wyszliśmy na ulicę, ponieważ nasza wolność, możliwość do swobodnego wypowiadania się, nasza suwerenność z dnia na dzień pod rządami antypolskiej kliki jest stopniowo ograniczana.
Stop represjom politycznym!
Stop represjom politycznym!
Ustawa numer tysiąc sześćdziesiąt sześć zrodziła wiele trudnych pytań. Na przykład, co jeśli funkcjonariusz bratniej pomocy przekroczy swoje uprawnienia, użyje broni palnej bez, bez przesłanek do tego?
Nacjonalizm! Teraz! Nacjonalizm! Teraz! Nacjonalizm!
Teraz, teraz, teraz! Mamy umowę między dwoma organizacjami, że dzisiaj nie będziemy no, państwa,
Przecież państwo walczą o wolność wypowiedzi. My chcemy nagłośnić to.
Rozumiem.
Państwa
Państwo wygłosiliśmy prze, przemówienie, proszę je, proszę je podać do publicznej wiadomości.
Wolność słowa dla nacjonalistów! Wolność słowa dla nacjonalistów!